Odwiedziliśmy po 2 latach z Dziczkiem park, edukacyjny park, który powstał 2 lata temu i wszystko tutaj pięknie wygląda. Rybki całe, z wszystkimi płetwami, uśmiechnięte. No proszę, śmieszkowo szanuje eksponaty. Cieszę się, tu jest bardzo dużo plansz dookoła stawu. Staw natleniany. Tam jeszcze jest sandacz. Tu jest jeszcze szczupak. No, duża, piękna ścieżka. A tam jest karp 3-metrowy. Może podejdę do niego. Słynny czas rozkładu. Też wszystko działa. Nieuszkodzone. Pięknie. Tam jeszcze są takie dwie duże plansze. Tam w zasadzie dookoła. Już na początku września będzie tu się odbywała bardzo duża kampania edukacyjna dla wszystkich dzieci gminnych ze szkół oraz przedszkoli. Ponad 1000 dzieci odwiedzi tą ścieżkę z takim edukacyjnym programie dotyczącym ekologii, biologii, ichtiologii. Super. Widać, że szanują. Widać, że gmina Czarnków szanuje cały tutaj ten obiekt, który no już 2 lata funkcjonuje bez żadnych zastrzeżeń, bez żadnych uszkodzeń. To cieszy najbardziej. A jak się dzieciak cieszy. <laughs> Proszę, wszystko działa. Pozdrawiamy ze ścieżki.